Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Drodzy bracia i siostry, z wdzięcznością przynieśliśmy do świątyni Pańskiej owoce naszej pracy w polu, w ogrodach i sadach, aby je przedstawić Bogu w duchu wdzięczności. Zanim wrócimy z nimi do domu, prośmy Boga przez przyczynę naszej Matki Bożej Wniebowziętej, aby obficie je pobłogosławił, je pobłogosławił, nagrodził trud pracujących i nakarmił wszystkich głodnych aż do następnych zbiorów. Boże, Ty poleciłeś synów ludu wybranego przynieść do kapłanów snopy zebranego zboża i z radością zbierać owoce drzew i winnic. Oto składamy Ci dziękczynienie za zebrane plony, wejrzyj łaskawie na te snopy i wieńce nowego zboża, na nowe warzywa i owoce. Pobłogosław je, zachowaj i strzeż od wszelkiego zepsucia, aby ich w tym roku nikomu nie zabrakło. Wspomagaj swoją łaską wszystkich, którzy je zasiewali, sadzili, pielęgnowali i zbierali oraz wszystkich, którzy będą z nich przygotowywać dla nas pożywienie. Naucz nas wdzięcznym sercem dzielić się otrzymanymi od Ciebie darami z każdym, kto będzie w niedostatku. A gdy będziemy schodzić z tego świata, niechaj nas, niosących pełne naręcze dobrych uczynków, przedstawi Tobie Najświętsza Dziewica Maryja, najdoskonalszy owoc na ziemi, abyśmy zasłużyli na przyjęcie do wiecznego szczęścia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić.
Wiązanki kwiatów, ziół, owoców. Drodzy bracia i siostry, z wdzięcznością przynieśliśmy do świątyni Pańskiej owoce naszej pracy w polu, w ogrodzie, w sadach, aby je przedstawić Bogu i w duchu wdzięczności, zanim wrócimy z nimi do domu, prosimy Boga przez przyczynę naszej Matki Bożej Wniebowziętej, aby obficie je pobłogosławił, nagrodził trud pracujących i nakarmił wszystkich głodnych aż do następnych zbiorów. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, który słowem swoim stworzyłeś z niczego niebiosa i ziemię, świat widzialny i niewidzialny, i nakazałeś ziemi rodzić zioła i drzewa <clears throat> na użytek dla ludzi i pokarm dla zwierząt. Ty w swojej niewysłowionej dobroci sprawiłeś, że zioła służą również ludziom na lekarstwo. Błagam Cię pokornie, abyś te różnorakie zioła, kwiaty, owoce, wieńce żniwne Pobłogosławił, ażeby używane w imię Twoje służyły na pożytek ludziom i zwierzętom oraz stały się obrazem, obroną przeciw wszelkim chorobom i przeciwnościom. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Zdrowaś Maryja, Boga Rodzico.